Łe, mam bonusa.
Bo mi czoło się świeci, nie? Nie? Świeci się, nie? Dobra. Co dzisiaj robimy?
Botwinkę.
Botwinkę dzisiaj robimy. Cześć wszystkim. Ja nazywam się Tobiasz. A dziś przygotujemy botwinkę. Ogólnie mamy gościa. Dzisiaj z nami jest Pawełek. Chodź, Pawełku, pokaż się.
Cześć.
Zobacz, jaki ty jesteś malutki.
Cześć, jestem Paweł.
Paweł przyjechał do nas specjalnie z Grudziądza, żebyśmy razem zrobili napój, po którym wszyscy poczujemy się lepiej.
Oprócz mnie.
Dokładnie.
Oprócz ciebie. No.
Więc zaczynamy.
Dobra.
Zapraszamy.
Pawełek, zaczynasz. Powiedz nam, Pawełku, który raz masz styczność z Thermomixem?
Można powiedzieć, że drugi.
A robisz już zupę?
Może.
Robisz już zupę w Thermomixie?
Tak, zupę pomidorową.
Pomidorową. No dzisiaj będziesz robił botwinkę. Botwinkę, słuchaj, zapisałem już w naszych tych, rozwiń listę. Tak, moje przepisy i zupy. Ona powinna być z serduszkiem, ale nie wiem, czy serduszko się zaczytało. Tak, wybierz botwinkę.
I mamy zupę.
Super, kliknij.
Rozpocznij gotowanie. Więc jak na razie jest to bardzo proste.
Ekstra.
Do naczynia miksującego dodajemy pół pęczka botwinki
Super, wrzucaj, Pawełku. Najpierw trzeba pokroić nasz pęczek botwinki.
na 4 równe części.
Wrzucamy botwinkę. Co mam dalej?
250 gram śmietany 30.
Gram. Super, lejemy. Zakładamy pokrywę, pokrywa założona. I co się będzie działo?
Dalej.
Wkręcamy pokrętło do połowy, do zielonego.
Ustawić.
Do zielonego.
Dalej, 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 dalej. Ue. Dobra, super. Składniki się mieszają. Dobra, gotowe. Ściągaj pokrywę, kliknij dalej.
Dalej.
Czego chce dalej od nas? 700 gram ziemniaków. Pokrojone muszą być, czy nie? No to wrzucaj tak, jak mamy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wrzucaj szybciej troszkę. Wrzucaj wszystko, wrzucaj wszystko. Nie ma co.
Teraz robimy dalej.
Co mamy dalej?
350-400 gram bulionu.
Ważne, żeby bulion był troszkę schłodzony.
O, 400 gram.
400. Co tam będziecie żałować?
400 gram bulionu.
Troszkę więcej ziemniaczków mieliśmy, więc 400 też bulionu. Okej.
Ja myślę, że to się zje i tak. Dalej.
Założyć
Zakładź miarkę.
Założyć miarkę. No i teraz robimy dalej.
Wow.
Do zielonego, tak?
Tak. Chyba gotuję. Niesamowite.
Nasza botwinka się przygotuje za 5 sekund.
Wow. Zupa w 15 sekund. Tego jeszcze nie widziałem.
Wow.
Koszyczek. Chyba żeby przecedzić. Mamy miski.
Mamy.
Koszyczek wygląda w ten sposób.
Wrzucam. Jest. Dobra. Dobra, siedzi.
I dociskam.
Tak. Nasze miski posiadają nóżki. Jeżeli nie macie misek na nóżkach, to nic nie szkodzi. Ekstra. Mi się podoba.
Jest trochę gorąca, więc trzeba uważać.
Taką zupą zaskoczysz i znajomych, i rodzinę. Za jednym zamachem wyszło nam aż 6 porcji. Każdy się najadł, że aż rano bolała głowa. Jeżeli chcesz dowiedzieć się więcej na temat Thermomixa, napisz do nas lub zadzwoń. Organizujemy również prezentacje na terenie Słupska i okolic, więc jeśli chcesz zobaczyć Thermomix z bliska, również daj znać. To tyle na dziś. Już za tydzień pokażemy Ci kolejne możliwości Thermomixa. Wszystkiego dobrego i do zobaczenia. Cześć!